Siemka wszystkim, dzisiaj chciałem zaprezentować, jak ściągnąć, znaczy jak zrobić serwer Hamachi. To tak, wchodzimy na minecraft kropka net, download. Tutaj jest y, Minecraft serwer do ściągnięcia. To ok, ja ściągnąłem. Wchodzimy. A masz, trzeba chwilę poczekać. Ten czas my Hamachi, trzeba mieć ten. Ogólnie trzeba mieć Hamachi, sieć, utwórz sieć, nazwać nowy właściwie serwer H trzy jeden dwa trzy, utwórz jeden. Utwórz, jest już gotowy, już się generuje osiemdziesiąt pięć procent. Ok, już jest, napiszę. Się serwer zatrzymał. Chwilę. Serwer. No, mamy tak serwer. Co chcemy, nastawiamy, więc czy żeby nether true, jak się nasz y, level name nazwać, znaczy nasz, jak to powiedzieć, nasz świat. Tak, potem y, porty. To nie wiem, typy, seed. Tu ogólnie to jest chyba wszystko dobrze. Ile klocków wzwyż. Y, tutaj jest, czy N P C mają się spawnować. Whitelista to chyba wiecie co jest. Zwierzęta czy się mają spawnować, czy ma być hardcore, texture pack, online. Tak, P V P to jak już jak chcecie. Game mody, spawn. Ok, to już jest I P serwera. No to mamy tutaj to I P, bierzemy kopiuj adres, wklej, zapisz, łączymy, łączymy serwer. Musicie chwilkę poczekać, bo muszę wać. Skopiuję sobie go. Dobra, to chwilę trzeba poczekać. Ten czas skop... Nie, nie, nie. Wezmę sobie, przekopiuję mą paczkę modów, nad którą siedziałem sporo czasu. Parę godzin. Też będzie w linku, jeśli się wam spodoba. Powiedzcie mi to okrem. Już te. Ok, jeden pięć dwa, a serwer nasz jest na jeden pięć wersji. I mamy tak, sto kopii stąd. Od Ctrl, Ctrl V i nasz stół. Aha, jeszcze ten. Coś musiałem... Yy, chwilkę. Coś, chwilę. Online mod. Nie, to musi być false. Tak, już powinno iść. Mm. Dobra. Powinno nam pójść. Mm. To się teraz... Aha, serwer muszę włączyć. Serwer się uruchamia, generuje. Ok. Refreshujemy i wchodzimy. No i serwer jest już gotowy. Yy, no, zostawcie, jeśli się też wam udało zrobić właśnie taki serwer, zostawcie lajka albo suba, jeśli wam się spodobał. Cześć.